Cześć, witajcie, z tej strony Glugla, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z, kolejnym odcinku z gry Brawl Stars i dziś po długim, po długim wyczekiwanym odcinku dzisiaj jest trzeci dzień mistrzostw Brawl Stars Championship. Ma, dost, zdobyłem nagrody. Yy, takie nagrody zaraz otworzę. Jeżeli chcecie obejrzeć, jeżeli chcecie kolejne odcinki, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, napiszcie w i ocencie ten film w komentarzu. Dobra. Zaczynając, wchodzimy w odebrane. Dzisiaj był yy, dzień. Ja zdobyłem wszystkie nagrody. dziesięć, dziesięć monet. Mamy tak, po kolei otworzymy dziesięć monet. Mamy sto żetonów na sezon. Na ten sezon. Darmowe. Mamy tak. sto gwiezdnych tych. dwadzieścia, dwadzieścia pięć. Mamy łącznie sto dwadzieścia, nie, sto dwadzieścia pięć gwiezdnych zdobytych. Tak, odznaka taka, bardzo fajna. Screen na pamiątkę. dwadzieścia pięć tych. Odbyliśmy sześć nagród. Mamy tak, darowane pięćdziesiąt monet. Mamy odznakę. Tary. Mamy sto monet. I skin, na który czekałem. Skin Wściekła Tara. Przebranie, brał, przebranie finał światowy dwa tysiące dwudziesty drugi. Włączymy i zrobimy. To były wszystkie nagrody. Tylko wejdziemy sobie w Tarę. To jest mój trzeci skin do Tary. Przelosujemy go sobie. O, coś dostałem za darmo jeszcze. Jeszcze dostałem odznakę. I też kolejny screen leci. No i to jest, są dosyć któraś, moja któraś odznaka. A zamienimy sobie na Clash of Clans Atari. Zamienimy. Zagramy sobie któryś tryb.
It's go time!
Albo ten sobie zagramy sobie. O, też tak. Ciekawe, czy ten gość ma... O, jaki super, to jest, to jest zarąbisty skin. Przepraszam do słownictwa, ale no. No też tak, no. To jest takiego skina. W obecnych czasach. Przegraliśmy, ale...
It's been lovely.
I will haunt you.
Tyle.
Ha! You got spooked.
To mam? To nie mam. To haha. Dobra, wygraliśmy. Ten skin oceniam na dziesięć na dziesięć. To jest bardzo dobry skin. Dla mnie najlepszy teraz w tej grze. Obecnie już jest po mistrzostwach. I ogólnie moje marzenie największe jest takie, żebym, żebym pojechał do, żeby pojechać do Danii. Nie, gdzie na mistrzostwa, ogólnie na mistrzostwa w Brawl Stars Championship. To jest takie moje największe marzenie. I bym mógł sobie oglądać na żywo rozgrywki graczy. Dobra, ale, koń, ale już będziemy kończyć odcinek. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. I na grudzień mam dla was coś przygotowanego. Będzie w grudniu będzie sporo odcinków. W grudniu będzie sporo odcinków. Głównie możemy powiedzieć daily. Daily z Brawl Stars. I będziemy, no, daily z Brawl Stars będziemy ten. No i będzie, będą codzienne odcinki. Codzienne daily będzie. Więc tak, dziękuję wam, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, cześć, hej, papa, hej, papa, hej.